Witam Was pod maską. Dzisiaj, jak widać, coś tu było już grzebane. Kolektor został odkręcony. Downpipe jeszcze nie jedna śrubka się trzyma. A idąc dalej, wydech został zdjęty od środkowej puchy. Włókno bazaltowe. Nie szklane, tylko bazaltowe, czyli te już e, półkę wyżej. Jeszcze było te ceramiczne bodajże, aczkolwiek nie chciałem tak, wiecie, koszta, koszta. Czasem trzeba kupić coś z średniej półki, a nie z samej góry, bo po co mam tak dużo inwestować. Jednak to jest tylko Opel. Ale dobra. O co chodzi? Będziemy bandażowali termicznie wydech do środkowej puchy, czyli do momentu tam, gdzie wyjąłem. Wszystko trzeba zabandażować. Szczególnie chodzi tutaj o downpipe, bo jednak wychodzi tutaj, idzie na dół, zakręca się jeszcze i grzeje komorę silnika. Tu jest dość problematycznie, bo ten kolektor jest <laughs> ciasno zrobiony. Jak widać, tutaj te przejścia są naprawdę wąskie. Tu już będzie lepiej, ale no, żeby to zrobić, to trzeba będzie go zdjąć po prostu. I jak widać, to jest cztery, dwa, jeden, tak? Czyli najlepszy rodzaj kolektora pod moce. Dla ułatwienia roboty po prostu wyjmuję te szpilki i kolektor powinien znacznie łatwiej nam się wysunąć, bo teraz przez te długie szpilki no nie ma opcji, żebym go tak mocno wychylił. Dlatego kontra z dwóch śrub, czy z dwóch nakrętek i pyk, odkręcamy. Nie mam tu manewru, a tutaj downpipe z racji, że był modyfikowany, czyli poszerzany, <laughs> to tutaj ciężko dojść do tej śruby, bo tu od razu idzie, jak widać, rozszerzenie. Więc na prosto tutaj nic nie włożę od tak tu, bo nie ma jak. Tutaj blokuje mi wężyk od turbo, od chłodzenia. <laughs> Więc no, jestem skazany na zdjęcie kolektora. A więc mamy wyjęte na nietocia. Mamy wyjęty tutaj downpipe. Jak mówiłem, trzy cale, a tu jest wężka z trzech cali na dwa i pół. Tak zostało to wykonane. Tu dalej już idzie dwa i pół, więc downpipe naprawdę jest dość, dość długo. Myślałem, że trzy cale są do złącza, a one są aż przez, no nie wiem, może nie połowę auta, ale jedną trzecią auta jest trzy cale. A tu dalej mamy kolektor. Tak, i moją piękną opaleniznę. A, to cięcie. Mamy tutaj ładnie kolektor, z którym się trochę męczyłem. Żeliwny, ciężki dziad, ale cztery, dwa, jeden.
I co? No oryginał Saba, wiadomo. Tak ciężko zobaczyć, że on jest cały, ale jest jeden defekt, który cały czas był, a ja go nie widział. Wystarczy zerknąć na każde tutaj wejście. Co jest nie tak? O, ten jest cały brudny. Sprawdźmy uszczelkę. Tu jest od środka, od bloku, tak? Tak to wygląda. Tak było, o. Ładny, ładny, ładny. I ten otóż jest cały brzydki, <laughs> bo śruba się okazało, że nie za bardzo trzymała. To całe jest brudne. I tutaj również mamy taki widok. Oj, czy masz tu włożył? Tutaj też mamy taki widok, czyli czyste trzy i czwarty cały brudny. Jaki blok tutaj też jest cały brudny. Coś tu jednak było nieszczelne. Były dwie opcje. Albo wykręcić szpilki, albo zdjąć turbo. Przy turbo było wiadomo znacznie więcej roboty, dlatego turbinę zostawiłem. O, to też trzeba będzie wymienić tą uszczelkę. Tak, turbo zostało, bo trzeba by było spuścić płyn chłodniczy, jeszcze by był olej poszedł, wszystko by poszło. A po co sobie robić więcej roboty, tak? No bez sensu. Więc turbo zostało. Ładnie tutaj się udało downpipe podkręcić i szpilki wykręcić, ale nie wszystkie. Jak widać, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, U. Jak widać, no też właśnie. Jedna się mi tu ukręciła. Ostatnia, nie? Tak pech chciał. Sześć wykręciłem. Kurde, sześć wykręciłem. Siódmą odkręcam i mi co? I mi pękła.
No, tak to właśnie jest. Coś się robi. No, kapusta. Tak jest, to jest idealne podsumowanie. Kapusta. A tu jeszcze mam zderzak do zrobienia. Także, <laughs> o Jezu. Trzeba będzie się to jeszcze pobawić. To wygląda naprawdę dramatycznie, że dokładka jest ucięta w pół. Ale tak musiałem to zrobić, no niestety.
Sobie ładnie pobelkuję. Tu już mam ładnie założone. Jakoś to wyszło. Na końcu miałem problemy, więc dałem zwykłą opaskę.
Nie starczy mi na kolektorek. Ajajaj.
Oto jest efekt finalny. <laughs> Czyli tak, tu na rogu jest luźne. Ta końcówka jest i będzie luźna, bo tu jest zwężenie z trzech cali na wejście do turbo, tak? Czyli to musi być zwężka, więc będzie lekko odstawało. No trudno. To już mi olać. Tu jakoś to wyszło, tu jakoś też to w miarę wyszło. Tu mam opaskę <laughs> samochodu założyłem, no to już to zostawię pamiątka <laughs> po fuszerce. Tutaj też mam opaskę w zapasie, bo nie wiedziałem, jak one działają w ogóle. I tak wsunąłem, a to się okazało, że to się nie cofa już i tak <laughs> trudno. I to wygląda też tak. Końcówka jest dość brzydka. Tutaj jakieś wyszły, ja naciąłem to nożykiem, tak? I okazało się, że to złym pomysłem. Opaska trzyma, ale jeszcze chciałem dać zwykłą, tą dużą.
Nie wiem, no mi się podoba. Choć czuję, że tutaj trochę dałem gęsto, nie? Więc tak, zostały mi na kolektor cztery opaski, więc to na pewno mi nie starczy. I bandaża tyle, więc też na pewno mi nie starczy. Kurde, nie wiem czemu ja wziąłem piętnaście metrów. Myślałem, że piętnaście metrów to jest no dużo, aczkolwiek trzeba pamiętać, że mówimy tutaj o trzech calach.
Okej, siedzi. Niby fajne kolektory, ale z drugiej strony, kurde, weź to bandażuj. Sam coś ty wymyślił. Okej, jakoś to, jakoś to się zrobi. Teraz tu. Obejście od dołu. Pod tym. I zakleszczenie. Pyk. I teraz muszę to jakoś przenieść całość tu znowu. Tylko żeby mi się nie obkręcił w kółko, jak mi się właśnie zrobił. I teraz znowu. Pyk. Do środka. No i to jest, widać, o, taka fachura. O Jezu. Tylko żeby tego nikt nie odbierał jako poradnik, nie? Bo <laughs> poradnikiem tego bym nie nazwał. I teraz damy o tu. Kurde, zajebiście żebym to wymyślił. Wygląda jak dzieło sztuki. Kurde, tu jest lekki przesmyk bez, bez bandaża. Aj. A nie, i tak muszę teraz się tutaj wrócić. E, dobrze wyszło. Się nie martwimy, się nie martwimy. Tylko tutaj znowu przekładamy bandaż.
Trzeba tutaj wrócić. Oczywiście z tego zdjąć. Teraz to się zalepi. Pyk. I teraz znowu <laughs> tutaj przejść. Ja pierdzielę. Downpipe jak widać szczeka. Kolektor również. Ale już mam spawarkę. Wykrętaki będą jutro, także tamtą szpilkę usuniemy. Nie, nie chwaląc się niczym, bo to nic takiego specjalnego do nagrywania. Ale z racji, że jedna pękła, uznałem, że wymienimy wszystkie. Tak, mam zestaw tutaj wszystkich szpilek, nowe, wszystkie te, te tulejki, nakrętki, wszystko jest nowe, żeby mieć pewność przy następnym razie, że nic się nam nie urwie. Jak widać, mam tu Wastegate'a i trzeba go skręcić na fulla, jak polecał mi gościu, który wgrywał mi mapę do Opla, żeby jednak to moc trzymało i ładowało jak należy. jeden przecinek cztery bara. Także jak widać, to było do połowy. Sorry za fokus, ale taką mam kamerkę, no. Mniej więcej jest połowa, trzeba go dać na maksa do środka. A tu macie mój syfik. Resztki od lakierowania są jeszcze. Tu od kątówki jakieś, tu od wydechu leżą części. O, kątówka. No trochę tego tu mam, ale będzie to ogarnięte, bo nie mam czasu. Kurde, nie ma kiedy, pany. Naprawdę. Nie żartuję, no. Tu stoi auto już z dwa tygodnie i czeka tylko, aż skończę ten wydech robić. No ale co ja poradzę, no. Co ja mogę powiedzieć? Oto mamy Wastegate skręcony na maksa, także powinno w końcu trzymać tutaj doładowanie jak należy, ale jest mały problem, bo jestem tak roztargnięty dzisiaj coś, że zapomniałem o tej zapince tutaj, na tym, i ją po prostu wypiąłem <laughs> na trawę. Zamiast podłożyć kartonik, to na trawę i teraz muszę magnes i szukać tego na ziemi. Ładnie tutaj już mamy rurkę założoną, skręconą. Tutaj mamy Wastegate'a też skręconego. E, tylko jeszcze tej <laughs> zapinki nie znalazłem, ale to się znajdzie na pewno. E, I co? Obczyściłem tutaj ładnie. Prawie, że jest no idealnie na gładko. A teraz bierzemy kolektor, nową uszczelkę. E, no i co? I zakładamy. Tą strukturą trzeba dać do głowicy, a tą wiadomo do kolektora, żeby to uszczelnić. No i bierzemy szpilkę jedną i sobie już tu ładnie obsadzamy. I tak sobie dociśniemy to powoli, powoli na miejsce. Bo teraz przez to, że tak odstaje wszystko, nie wiem jak skręcić downpipe'a do końca, do mocowania, bo jednak wszystko mi o, te, o tyle odpycha aż, a tak turbina to nam ładnie wszystko dociśnie, znaczy turbina, kolektor.
Jak widać, trochę tutaj części zostało, jakichś narzędzi, aczkolwiek downpipe został już skręcony, jak widać. Tutaj opaska też założona. Daliśmy trochę głębiej, żeby było dojście do śrub jak należy. E, kolektor też założony i skręcony. Wszystkie szpilki dałem na smar ceramiczny, jak widać. E, I tak, miałem jedną awarię, bo jedną szpilkę chciałem wkręcić na odwrót, znaczy tak po prostu mi pasowało. Czyli tam, gdzie jest mniej gwintu do bloku, e, no i w jednym miejscu się po prostu gwint ukręcił. Trzeba chodzić luźno, więc musiałem obrócić <laughs> i wkręcić drugą stroną, tą dłuższą. I to jest ta śrubka. Eee, I nie dokręcałem tego na fulla. To dokręciłem chyba na dziesięć newtonów. Te na dwadzieścia. Te z dłu-, z tulejkami. Eee, tutaj delikatnie tylko, żeby trzymało. Też nie, nie szalałem, bo tu jest ta piątka. <laughs> Także zobaczymy, jak to będzie trzymało. Jak się rozszczelni, to po prostu dokręcimy szpilki i tyle, tak? Bo i tak mi się wydaje, że jest to dobrze, tak? Uszczelka i tak będzie trzymała. Tutaj też skręcone wszystko jak należy. Wastegate założony. Jak mówiłem, już jest na fulla.
Także to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie będziemy robili wydech końcowy. Także trzymajcie się, siema.